Pierwszą rzecz, którą zrobiłem, jak mi zamontowali internet w domu. Serio, pierwszą rzecz. To była ściągnąłem piosenkę o Mietku Żulu.
Mietek, Żul, to jest to?
Czekaj, nie.
Co dzień pod sklepem z kumplami był.
No. Mietka Żula już usłyszeliście. To teraz usłyszycie o open source.
Miłosza Żula.
Miłosza Żula. Open source Żula.
<laughs> Open source Żula. Czy z open source'u można wyżyć?
Czy można wyżyć? Nie można.
Chyba już można coraz bardziej.
Można, można. Teraz donaty to są...
Donate.
A nie sądzisz, że GitHub to jest jak OnlyFans, tylko że dla programistów? W sumie OnlyFans też może być dla programistów, ale że ty jesteś tym dawcą, że tak powiem.
Też możemy. A, kontentu.
Contentu.
Kontentu.
Content creator.
No.
No nie? A nie widzisz tutaj takiej korelacji?
I widzę jedną, znaczy jedną różnicę. Jedno rozwiązuje problemy biznesowe, a drugie rozwiązuje problemy duszy, powiedzmy.
Duszy.
Duszy. <laughs> Tak.
Duszy. Pięknie to nazwałeś.
<laughs>
No dobrze. Dzisiaj w tym odcinku vloga porozmawiamy o open source.
Tak jest.
I robimy ten odcinek tylko po to, żeby w komentarzach zobaczyć, jak nasi widzowie chwalą się swoim open source'em, swoimi osiągnięciami, tym, czego dokonali. Za darmo.
Gratis to uczciwa cena.
Za darmo.
Lub pieniądze, bo to coraz częściej się pojawia.
W dużej mierze za darmo, nie ma co ukrywać. Wydaje mi się, że tylko top kontrybutorzy, top open sourcerzy naprawdę na tym zarabiają. Ludzie, którzy robią to masowo po prostu lub mają jakąś dużą bibliotekę, na podstawie której zbudowali biznes. W dużej mierze jest to pewnie praca za darmo.
Nie sądzisz, Mateusz, że to jest niesamowite, że ktoś za darmo oddaje jakąś swoją wiedzę, poświęca czas tylko po to, żeby pod innym repozytorium było coś więcej, jakieś jego tam zmiany, poprawki, zgłoszenie buga. To jest niesamowite, nie?
To wiesz co?
Nie ma chyba żadnej innej takiej branży, w której ktoś tak by się dzielił swoją wiedzą.
Maksimum wakacji, jak najwyższe zarobki, zero zainteresowania.
Nie wiem, może, ale znaczy masz rację, to, bo ja bym powiedział, że są dwie rzeczy. Ogólnie uważam, że nasza branża i społeczność się bardzo chętnie dzieli wiedzą, to ogólnie widać w internecie, ale druga rzecz jest taka, że zobacz też, że wiele osób, które zajmuje się open source'em, niestety po jakimś czasie się wypala, bo są też w stosunku do niego duże oczekiwania. Wiele osób, które prowadziło popularne biblioteki open source'owe, powiedziało, że ilość krytyki, jakby issuesów zgłaszanych, pull requestów po prostu ich jakby no przytłacza.
Przytłacza.
O, dobre bardzo określenie, przytłacza.
Dziękuję Ci bardzo.
I ostatecznie z tego zrezygnowali, więc część takich bibliotek albo musiała iść pod zarządzanie jakiejś, nie wiem, fundacji, czy nawet firmy, czy sponsora, albo po prostu ktoś musiał na tym zbudować biznes.
Firmy, tak.
No to mamy tutaj przykład Merixstudio, który ma kilka open source'ów.
No, zobacz.
No i mogę Ci zaprezentować taki jeden. Dobra, zaprezentuję Ci kilka, ale powiem o pierwszym, który mam tutaj na liście, jest Django-trench.
Okopy.
Okopy. To w ogóle pasowało do wojny, tak.
O. No.
Ale to nie pasuje. Dobra, to nie pasuje w ogóle.
Ale to powstało dużo, dużo wcześniej.
Dużo, dużo wcześniej to powstało. Django-trench w ogóle, muszę Ci powiedzieć, Mateusz, że Django-trench to była taka furtka, to może powiem teraz w innych, nie wiem, software house'ach i tak dalej.
Tak?
Zrobiliśmy i dzięki temu mogliśmy sobie pojechać na PyCona i tam zrobić warsztaty dla kolegów tam ze Słowacji, Czech i Polski, bo akurat PyCon Polski tak sobie gości też takich innych obcokrajowców, że tak powiem.
Mi się bardzo podoba nazwa Django-trench. Wiedząc, co robi ta biblioteka, <laughs> uważam, że ta nazwa jest no, bardzo zmyślna.
Pasuje, nie? Pasuje. No i co? No to jest aplikacja, że tak powiem, no, aplikacja, która umożliwia to, żeby włączyć two-factor authentication w naszej aplikacji, która jest napisana w Django, tak? I korzystamy na przykład z RESTA, tak? Bo dużo było takich aplikacji, które działały przy templatkach jakieś i tak dalej.
Tak jest.
No i widać, że ludzie już dawno potrzebowali czegoś, co jest bardziej rozwinięte w stronę API, nie? Czyli czegoś, co robi się teraz na co dzień, tak? To, co w ogóle, na co bym zwrócił uwagę, to, co jest istotne w open source, to to, żeby było README.
O, no wiadomo.
Czy coś, co opisuje, w ogóle tu już widzę, że graficzka się coś nie wyświetla, coś tam się zepsuło się coś, ale te badge tutaj, które widzimy tu, to one są w ogóle, wydaje mi się, że to są jak stopka na forum.
No, nie przygotowałeś się. Właśnie widzę. Na forum?
Wiesz o co chodzi? Te grafiki takie, co były takie.
A to mi się co innego kojarzy. Rozumiem, o czym mówisz.
Jak one się nazywały? To się nazywało jakieś footery jeszcze?
Footery, banery.
No jeszcze chyba jakoś inaczej było. Karol, jak to się nazywało?
Nie pamiętam.
Karol nie pamięta.
Dobra. Bo wiesz, co mi się bardziej kojarzy z tym, że były strony, które miały badge'a zoptymalizowane pod IE.
Tak, i W3C, tam valid i tak dalej, nie?
<laughs> Tak, a teraz się chwalisz tym nie, że działa pod IE, tylko że ma code coverage 98%.
Dokładnie. I tutaj docsy są i tak dalej, na PyPI wrzucone i w ogóle. Muszę powiedzieć, że dla kogoś, kto nie zainteresował się jeszcze open source'em, to ja bym polecał, żeby wejść, popatrzeć na różne projekty i zobaczyć, co tam faktycznie w tym siedzi i jak to w ogóle ten cały proces tego wygląda. To może się wydawać dość łatwe na początku, ale tak naprawdę odkryjemy tak dużo różnych narzędzi, które nam umożliwiają sprawdzenie wielu rzeczy, tak naprawdę, czy jakieś na przykład, nie wiem, na GitHubie, jeżeli nie mamy swojego repozytorium, to mamy coś takiego jak, nie wiem, Dependabot czy coś takiego, który nam pokazuje, że o kurczę, mamy tu niezaktualizowane jakieś requirements i tak dalej i nawet sam robi nam pull requesta z tymi zmianami, nie? Więc muszę powiedzieć, że to jest bardzo, bardzo spoko.
No tu widzimy, ta biblioteka, ona już trochę żyje, ma 160, 188 gwiazdek, widać, że mam wadę wzroku, no i 27 forków, co dobrze świadczy o tym, że ludzie forkują jednak repozytorium. No i mamy pull requesty, no Mateusz, mamy pull requesty, po których widać, że no fajnie by było tam sobie pozmieniać parę rzeczy. I co jest w ogóle najlepsze, muszę powiedzieć dla osób, które u nas pracują w firmie, to to, że widzą, że inne osoby z tego korzystają, a oprócz tego, że korzystają, bo widzimy, że zgłaszają na przykład jakieś issuesy, to oprócz tego oni jeszcze tworzą pull requesty. I to jest mega fajne.
No właśnie, a powiedz mi, bo wspomina, że jest używane u nas. Domyślam się, że idea powstania Django Trencha była taka, że było to potrzebne w więcej niż jednym projekcie i po prostu to było stworzone najpierw jako rozwiązanie wewnętrzne i wyciągnięte do open source'a.
Więcej niż jeden projekt to?
Lama.
Lama. No nie.
Lama.
<laughs> Brawo. <laughs> Tak, więc było potrzebne więcej niż w jednym projekcie i myśmy, dobra, to zróbmy z tego, tylko wiesz, ile to czasu zajęło? Dużo, bo do tego jest ta dokumentacja na Read the Docs, z tego co pamiętam, wrzucona.
Mhm. A to w ogóle widzę, że pierwsza wersja chyba 4 lata temu powstała.
Tak. No to już ma swoje lata tam, nie? To tak. To nie jest, Mateusz, zwykła aplikacja, nie?
Aha, nie to tamto, okej.
No nie to, to tamto.
To nie pierwszy lepszy open source.
Dokładnie, ale mamy drugi taką świeżynkę, bym powiedział.
Świeżynkę, dobra.
Świeżynka. I świeżynka to jest Flutter. I teraz powiem Vizier, chociaż nie wiem, czy tak powinienem to przeczytać, Mateusz, ty z języka angielskiego jesteś dużo lepszy i z tej wymowy.
Ja?
Mam go mówić po angielsku, po amerykańsku czy po polsku?
Vizier?
A może to nie jest po angielsku?
A jest po angielsku na pewno.
Może jest Vizier Challenge.
Aha, Flutter-vizier-challenge.
Idealnie.
Widzisz? No.
No może tak, co?
No dobrze, no to mamy Flutter-vizier-challenge. Taki był teraz trochę Francuz pomylony z angielskim. No ale dobra, mamy tutaj open source'a, który jest takim showcase'em, bym powiedział trochę, nie?
O, showcase'em. Mhm.
Czyli coś, co będzie pokazywało jakiś przykład aplikacji. To jest akurat aplikacja we Flutterze zrobiona. <laughs> Zaskoczyłem w ogóle pewnie wszystkich tutaj oglądających.
<laughs> Niemożliwe. Flutter ma w nazwie, a było w React Native.
No. No.
<laughs> Żarcik.
I mamy aplikację, która jest taką aplikacją finansową. Jak ktoś używa Revoluta, Zena i innych rzeczy. Ha, teraz powinienem powiedzieć, a macie tu kartę Zen, możecie tam skorzystać.
No,
Nie, nie macie tu, nie mamy tego.
nie ma.
No, więc i tutaj to, co jest istotne w ogóle, to bardzo fajne przy takim czymś są te screenshoty, że one pokazują, jak faktycznie to będzie wyglądało, z czym to się w ogóle wiąże.
Tak.
Są pozostałe linki do tego, do Dribbble'a, InVision i tak dalej. I teraz to trochę pokazuje, jak dużo osób jest w coś takiego zaangażowanych. Bo normalnie mógłbyś sobie powiedzieć, a dobra, ktoś sobie zrobił na Dribblu coś tam i tyle. Nie, ale to dostało, że tak powiem, tchnione zostało w to życie.
To życie.
Życie poczęte.
Przeniesione na kod.
Tak jest.
No, porównanie bardzo poetyckie.
No, poetyckie.
Nawet bym powiedział, że już polityczny.
Czyli rozumiem, że możesz sobie to zainstalować i nie tylko i widzisz to, co mogłeś obejrzeć te designy na Dribbble'u, widzisz rzeczywiście w swojej aplikacji i jakbyś chciał podejrzeć, jak one zostały zrealizowane w kodzie, możesz to zrobić.
Tak. I zobacz, co jest niesamowite, Mateusz. To zostało zrobione jakieś 2 miesiące temu. Nie?
Tak.
Zobacz, ile ma starów, chciałem powiedzieć, <laughs> gwiazdek.
Stary gwiazdek.
Ile ma gwiazdek i ile ma forków.
Tak.
I teraz porównaj sobie to do Trencha, który miał, o ile mnie pamięć nie myli, 188 gwiazdek i 27 forków.
No. Tak, ale zobacz, że prawda jest taka, że ładny design sprzedaje. W Django Trenchu to jest rozwiązanie backendowe, tam nie ma screena, no bo nie ma co. To jest po prostu rozwiązanie do zaimplementowania w kodzie, a no jest, a to trzeba było wrzucić screena, demo.
Ale tam jest demo. Mamy demo tam. No.
A bo tu masz ładnie zrobione designy i jakby wartość oczywiście dla różnych osób może być różna, ale to jest ładny design przeniesiony na kod i się gwiazdkuje.
No tak. A ładne się klika.
O, właśnie.
Wiemy to po Instagramach.
Aha.
No, dlatego my się nie klikamy.
Goddamn right.
Mamy jeszcze coś takiego jak Mrx-flutter-charts. I to jest coś, co są... To jest w ogóle niesamowite, bo to są wykresy wyciągnięte z aplikacji Mary, tam Flutter-vizier-challenge, <laughs> tak? Z tego wyciągnięte i do osobnej biblioteki, którą możemy użyć w innych w ogóle...
Dwie pieczenie na jednym ogniu.
A, tak właśnie. I to już jest wyższy poziom, bo jak sobie, Mateusz, zobaczysz, zobacz, zobacz, to jest animacja.
Tak. A nie, o, tu jest GIF w ogóle napisany.
I tu są pokazane różne rodzaje wykresów i to jest coś, co nasi deweloperzy mobile uznali, że to będzie potrzebne właśnie na tym rynku mobile i tak dalej. No więc wygląda to bardzo dobrze. 4 forki na razie.
A, chciałem sprawdzić ciekawą rzecz i jednak jest, bo się zastanawiałem, że skoro to jest wyciągnięte z tamtego projektu, to czy tamten projekt ma jako dependency to repozytorium?
No.
Jest.
Jest, jest, jest.
Jest.
To też zresztą było tutaj w README w ogóle chyba zapisane z tego, tak, tutaj o chartsach.
Tak. A, jest.
No, jest podlinkowane.
A myślałem, że cię tu dorwę, a nie.
No, nie, nie, nie.
<laughs>
Head of Technology czuwa. A tak naprawdę czuwać specjalnie nie musiałem, bo deweloperzy są świadomi tego, jak to powinno się robić. I ogólnie muszę powiedzieć, nie wiem, czy Mateusz, ty to zauważasz, ale robienie czegoś takiego daje ogromną frajdę. Że możesz to upublicznić, możesz to robić na zewnątrz. Są pewne zawody, które coś upubliczniają i niekoniecznie jest to fajne z punktu rodziny na przykład, nie?
Pewne zawody coś upubliczniają i nie jest to fajne z punktu rodziny. Tak.
Rodzina na przykład nie pochwala tego, ale ktoś może zarobić dużo pieniędzy.
Tak. Na przykład politycy. Ja też bym się wstydził publicznie być politykiem.
Tak.
No nie wiem, czy można być niepublicznie <laughs> politykiem.
No, no. W domu możesz być politykiem, takim prywatnym.
O, znaczy politykować możesz w domu, z wujem przy stole, ale jakby porządni ludzie w politykę nie idą.
Tak.
Szanujący się. No ale wracając, to mega fajne, to jest taka... Ja cały czas nie mogę wyjść z podziwu tego, że ten open source daje tak dużo możliwości ludziom. I ludzie widzą w tym gigantyczną frajdę. Bo no, ja nie jestem niestety takim aktywnym kontrybutorem. Chciałbym być, bo myślę, że wiele osób też zwraca na to w ogóle uwagę. O, to zresztą tu jest mój profil. Mogę sobie kliknąć.
O.
Co ja tu mam? O, Haml Py. To widać, że to lata świetlne w ogóle. Haml to taki był kiedyś jakby język, czy pisania templatek w ogóle takich, nie?
Templatek, no. Template engine, no.
Żeby skróty robić.
Tak.
No, więc tu mam, widzę, że 4 followersów. No, ale to nic praktycznie nie robię, nie? Ale myślę, że jest wiele osób, które dbają o ten profil i coraz częściej przy rekrutacji no jakby ludzie podają link do profilu na GitHubie, to zazwyczaj na nim coś mają. Tylko najgorsze jest to, jak mają tam zadania takie, wiesz, tam o pierwszy projekt w ogóle, o demo, blog demo page, czy coś tam.
Aha, tak. Znaczy, wiesz co, ja myślę, że to jest fajny dodatek, ale nie wiem, czy to jest konieczność. Myślisz, że...
Według mnie przy osobach bardziej doświadczonych, czy to jest konieczność?
No
Nie, ale to jest takie nice to have.
wiesz, bo często osoby doświadczone mają jednak NDA-ki podpisane i pewne rzeczy nie mogą publicznie i tak dalej.
No dobra, ale coś, co jest open source'owe, po prostu to nad tym sobie pracujesz i to pokazuje trochę, że ty jesteś też takim hobbystą trochę i jednak działasz w tych wszystkich rzeczach.
No.
No nawet chociażby pogwiazdkować jakieś konkretne rzeczy, które używasz, jak masz tam coś w głowie, też to poforkujesz przecież, nie?
No to jak coś mam w głowie, to forkuję, tak.
Mateusz, ile forkujesz tam? No, forkuj to.
Nie, ja na GitHubie przerzuciłem się na GitLaba z takimi swoimi prywatnymi rzeczami, ale bo tam trzymam je jako prywatne.
No. A wiesz, dlaczego tak zrobiłeś? Bo na GitHubie było to płatne, ale już jest darmowe. Możesz wracać, Mateusz. <laughs>
<laughs> Na GitHubie są za darmo te prywatne repozytoria?
Tak.
No, znaczy na GitLabie się kiszę cały czas.
No, w pewnym momencie tak zrobili. A to wszystko dzięki Microsoftowi. Dzięki Microsoft.
Aha, Micro, Bill Gates.
Developers.
Developers, developers.
Develop. No.
Jeszcze jedna biblioteka.
Jeszcze jedna jest biblioteka Simple-storage. Simple-storage to jest taka odpowiedź na Django Storages, tak? Który jest do tego, żebyśmy mogli Django połączyć z jakimś S3 i innymi różnymi storage'ami, które są.
Tak jest.
A tutaj mamy coś, co ma być takim wyjściem naprzeciw tego, że nie używamy tylko Django, a też innych, czy frameworków, czy bibliotek i tak dalej, więc czy żeby z FastAPI tego użyć i tak dalej. Więc możemy użyć tego właśnie.
Może w Tornado.
W Tornado na przykład. A Tornado, no na przykład. Tak.
W Pyramidzie.
No, też. I na przykład tym...
Na bank nie testowałeś tego w Tornado i Pyramidzie.
No na pewno nie, ale nie trzeba, bo to jest typowo takie Pythonowe, po prostu to jest takie, wiesz, jak to się nazywa?
<laughs> A, okej, dobra.
Frameworkowo agnostyczny.
A, Technology Agnostic.
Framework agnostic.
Framework Agnostic, no blisko.
<laughs> Ja powiedziałem po polsku, a ty musiałeś powiedzieć po angielsku.
<laughs>
No, no dobra.
No dobra. To się różniło tylko co akcentem.
No, dlatego Vizier Challenge dla mnie jest bardziej...
<laughs>
No, no dobra. Ja bym polecał każdemu, żeby zwrócił na to uwagę, rzucił okiem, niekoniecznie na te konkretnie tutaj, tylko po prostu poprzeglądał sobie, jak wygląda to czy w jakichś różnych innych firmach i tak dalej i zainteresował się open source'em. Bo ja, Mateusz, nie wiem, czy ty wiesz, ale mam taki plan, żeby nasza strona z podcastami była open source'owa.
Tak. Tak, naprawdę?
Tak, wrzucimy ją normalnie tutaj na GitHuba i każdy z naszych widzów będzie mógł sobie kontrybuować do tego i tworzyć tą stronę na nowo.
Dobrze, trzymam cię za słowo.
Rozwijać. Wrzucę to. I będzie, ale ja zrobię pierwszego commita.
Dobrze.
Wiesz, będzie wszystko, że ja zrobiłem, nie?
A, że ty zrobiłeś, tak.
Nawet frontend.
Aha.
A nie, frontend dam tobie spuszować.
<laughs> No, ja nie wiem, czy to dobrze.
<laughs>
<laughs>
Będziesz, Mateusz, miał ten swój kawałek podłogi.
Ja sobie będę mógł nacisnę przycisk.
Tak jest. No.
Dobrze, dajcie nam znać, czy wy macie jakiś open source, do którego kontrybuujecie, jesteście twórcami być może jakiejś biblioteki open source'owej, albo dajcie nam znać o po prostu waszych ulubionych bibliotekach open source'owych.
Dzięki bardzo i do zobaczenia. Hej.
Trzymajcie się, cześć.